Witajcie, z tej strony Gabriel, horoskop dla byka miesięczny na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeżeli chodzi o życie prywatne i osobiste u byków w październiku, na pewno widzę tutaj jakby dużo działania, dużo jakby takich podjętych decyzji, jeżeli chodzi o, o akcję taką. Ja tu widzę nawet coś w rodzaju takiego, widzę jakby taką metę i gwizdek i po prostu jakby taki start, czyli w październiku mo- mogą się wydarzyć takie sytuacje, które jakby spowodują rozpoczęcie pewnych projektów, pewnych jakby przedsięwzięć, które byki planowały wcześniej, a które jakby po prostu z przyczyn albo czysto technicznych, albo z takich typowo emocjonalnych były jakby odciągane na, odciągane na inny plan, bądź jakby byki po prostu zwlekały z realizacją pewnych rzeczy w swoim życiu. Widzę, że październik to będzie miesiąc, który jakby pozwoli wystartować jakby bykom. Ja tutaj widzę taki start, powiedzmy, takie działanie, czyli już jakby to, co sobie byki planowały w październiku, będzie jakby taka realizacja. Widzę tutaj takie nastawienie na działanie, na akcję, na, na mm, ewidentnie nastawienie na działanie, czyli tu już jakby październik to nie będzie miesiąc, w którym będą jakieś plany, planowanie, tu będzie jakby realizacja. Realizacja czegoś, co wcześniej zaplanowaliśmy, bądź realizacja czegoś, co dopiero zaplanujemy, a będzie realizowane w październiku, ale widzę ewidentnie jakby taki start, jakby takie mm, y, działanie, ewidentne działanie takie widzę. Mm. Jeżeli chodzi o zdrowie u byków na miesiąc październik, mm, mm, tutaj widzę coś na zasadzie mm, mm, ja tutaj widzę, że pewne kwestie mogą albo wywołują już jakieś problemy zdrowotne u, u byków, albo zaczną w październiku wywoływać jakieś problemy zdrowotne, natomiast jakby ja widzę, że przyczyna tych problemów zdrowotnych będzie czysto emocjonalna i tu nawet, nawet bardzo emocjonalna, jakaś taka, Ja tu widzę jakieś takie negatywne emocje, jeżeli chodzi o relacje z ludźmi. Odrzucenie, yy, ktoś się na kimś zawiedzie, yy, jakieś yy, negatywne, emocjonalne, yy, negatywne emocje związane z relacjami z ludźmi i to takimi głębszymi relacjami bardziej, które mogą wpłynąć lub wpływają w tym momencie już lub zaczynają wpływać lekko negatywnie na zdrowie byków, ale widzę, że jakby te emocjonalne przyczyny mogą mieć wpływ zarówno emocjona- emocjonalno-psychicznego zdrowia, jak również mogą się przełożyć w skrajnych przypadkach nawet na jakieś symptomy fizyczne tutaj, ale skala tego może być bardzo różna, więc na pewno jakieś emocjonalne sprawy, które mogą w większym lub mniejszym stopniu wpłynąć na życie, jakby zdrowie emocjonalno-psychiczne lub wywołać jakieś nawet fizyczne objawy lekkie, ale tak jak mówię, tutaj bym ogólnie proponował bykom, aby jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, bo to niekoniecznie musi być jakaś taka spektakularna sytuacja. Ja widzę spektrum tutaj bardzo różne. To może być rzeczywiście coś takiego, co byki odczują zdrowotnie, ale to może być również taka sytuacja, która jeżeli byki nie będą miały świadomości nawet konsekwencji tego, nawet nie odczują po prostu, że jakby te objawy będą, byki nie będą nawet, nie spostrzegą tych objawów i one jakby samoistnie ustąpią, więc spektrum tego może być bardzo jakby szerokie, natomiast ewidentnie widzę tu połączenie jakby emocjonalnych, takich typowo emocjonalnych, nawet i takich duchowo-psychicznych yy, spraw, które, które będą po prostu w połączeniu i będą oddziaływały jakby na zdrowie byków w październiku lub, lub po prostu już ten początek zaczął się, a kulminacyjny moment będzie w październiku. Jeżeli chodzi o byki i mm, typowo relacje z ludźmi, to mm, widzę tutaj jakby Coś się już zakończyło lub coś się zakończyło u byków, jeżeli chodzi o ich relacje z innymi ludźmi. To może być zakończenie jakiejś nawet i relacji. Ale nie widzę tego w sposób jakoś taki negatywny. To niekoniecznie musi być jakieś takie rozstanie bolesne. To nawet, nawet tutaj tego nie widzę. To jest bardziej, bardziej tutaj ja widzę to na zasadzie coś dobiegnie do końca. Tutaj jeżeli chodzi o relacje, to bardziej widzę jako taki nawet jakaś wizyta kogoś yy, dobiegnie do końca. Yy, my, którzy powiedzmy yy, byliśmy z wizytą u kogoś, coś dobiegnie do końca. To nawet może być, ja tutaj widzę jakieś takie wakacje, jakieś takie znajomości wakacyjne, coś w tym rodzaju, że po prostu jakby coś dobiegnie do końca, jeżeli chodzi o relacje u byków w październiku. Ale raczej widzę to w sposób taki na pewno nie negatywny. Na pewno nie negatywny. Jakaś relacja się zakończy, ale to jest jakby wynik jakiegoś terminu, ja tutaj widzę. Więc to nie będzie jakaś zakończenie relacji na zasadzie jakichś takich burzliwych, nie wiem, rozstań czy coś, na pewno nie. Tu raczej yy, widzę jakieś takie rozstanie jako wynikowa upływu czasu. Coś w tym rodzaju. Jeżeli chodzi o byki i miesiąc październik, yy, i pracę i finanse, życie takie typowo materialne, przetrwanie, yy, to widzę tutaj, że yy, ogólnie będzie troszkę niepokojów takich związanych z, z przetrwaniem, z takim typowo materialnym światem. Widzę tutaj taka walka o byt, ale tutaj o byt w kwestii takiej jakby może być troszkę niepokojów związanych właśnie z kwestiami materialnymi, ale to niekoniecznie jako wynik braku pieniędzy. Tutaj widzę tylko jako taki uogólniona jakby taka poczucie mm, niepewności finansowej, ale to ogólnie może być bardzo szeroko na zasadzie jakby czy to sytuacji w firmie, gdzie pracują powiedzmy byki, że coś się ma jakieś takie, albo nawet jakaś sytuacja danej firmy ekonomiczna, która niekoniecznie przekłada się na finanse w danym momencie u byków, ale może spowodować jakby taki niepokój lekki i poczucie jakby braku stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa w kwestiach materialnych, finansowych. I to widzę, że to mogło się już zacząć lub może się zacząć w październiku, ale też widzę, że to raczej będzie coś bardziej, bardziej takiego uogólnionego. To nie będzie sytuacja jakaś taka nasilona, szybka i taka bardzo negatywna, tylko coś bardziej uogólnionego. Na zasadzie jakiejś takiej ogólnego jakby takiego zmniejszenia poczucia bezpieczeństwa, jeżeli właśnie chodzi o takie życie materialno-finansowe u byków na październik.